Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Wchodzimy w godzinę miłosierdzia Bożego, godzinę, w której Jezus Chrystus oddał samego siebie, abyśmy my mogli żyć, żyć wiecznie w królestwie, które nam obiecał. Na początku tej naszej dzisiejszej modlitwy koronką do Bożego Miłosierdzia wsłuchajmy się w fragment z dzienniczka świętej siostry Faustyny.
Jezu utajony, miłości wiekuista, żywocie nasz, boski szaleńcze, żeś zapomniał o sobie i widzisz tylko nas. Nim stworzyłeś niebo i ziemię, wpierw nosiłeś w sercu swoim nas. O miłości, o głębio poniżenia Twego, o tajemnico szczęścia, czemuż tak mała liczba Ciebie zna? Czemuż nie znajdujesz wzajemności, o boska miłości? Czemuż taisz piękność swą? O niepojęty i niezmierzony, nim lepiej Cię poznaję, tym Cię mniej pojmuję, a dlatego, że Cię pojąć nie mogę, więcej pojmuję wielkość Twoją. Nie zazdroszczę serafinom ognia, bo większy w sercu złożony mam dar. Oni w zachwycie podziwiają Ciebie, lecz Twoja krew łączy się z moją. Miłość to niebo już tu na ziemi dane nam. O czemuż się taisz w wiarę? Miłość rozdziera zasłonę. Nie masz zasłony przed wzrokiem mojej duszy, boś sam mnie pociągnął w łono tajemniczej miłości na wieki. Niech Ci będzie cześć i chwała, nierozdzielna Trójco, jedyny Boże po wszystkie wieki. Zasłuchani w te piękne słowa wyrażające wielkość i miłość Boga do Jego stworzenia, powierzajmy nas samych, nasze rodziny, naszą ojczyznę i świat cały Bożemu miłosierdziu. Błagajmy w tej modlitwie za wszystkimi zatwardziałymi grzesznikami, za tymi, którzy trwają w grzechach ciężkich, w złych przyzwyczajeniach, nałogach i prośmy o łaskę wolności, o łaskę nawrócenia. Błagajmy za wszystkimi, którzy cierpią na duchu i na ciele i prośmy o łaskę uzdrowienia, za wszystkimi osamotnionymi, pogubionymi, o łaskę nadziei. Błagajmy również w tej dzisiejszej modlitwie za wszystkimi, którzy prosili nas o modlitwę, za tymi, którzy za nas się modlą, za tymi, którym tę modlitwę obiecaliśmy, aby Bóg był dla nich oparciem i wspomożycielem.
Błagajmy również za wszystkimi konającymi, przeżywającymi czyściec oraz naszymi bliskimi zmarłymi, aby Bóg dał im łaskę życia wiecznego. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wierzę w Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczon pod Ponckim Piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion. Zstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego, stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, w święty Kościół powszechny, w świętych obcowanie, w grzechów odpuszczenie, w ciała zmartwychwstanie, w żywot wieczny. Amen. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki miej miłosierdzie dla nas i całego świata.
Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. O krwi i wodo, któraś wypłynęła z Najświętszego Serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. Jezu, ufam Tobie. Maryjo, Matko Miłosierdzia, módl się za nami. Święty Józefie, módl się za nami. Święta Faustyno, módl się za nami. Święty Janie Pawle drugi, módl się za nami. Błogosławiony Michale Sopoćko, módl się za nami. Na to dzisiejsze sobotnie popołudnie przyjmijcie teraz Boże błogosławieństwo. Pan z wami i z duchem Twoim, niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Trwajcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki. Bóg zapłać za wspólną modlitwę, za ten kwadrans spędzony właśnie w tej godzinie Bożego Miłosierdzia. Jak słyszeliśmy w tym dzisiejszym fragmencie słowa, które bardzo mnie często pobudzają do myślenia, jak to jest możliwe, jednak potwierdza je święta siostra Faustyna, mówiąc w ten prosty sposób, będąc otwarta na Jezusa Chrystusa, doświadczając tak wielu Bożych łask, z dopustu Bożego poznaje niebo, poznaje również i piekło, to ona jest tą, która doświadcza tych osobistych rozmów z Jezusem Chrystusem, a jednak mówi, że Panie, im bardziej Ciebie poznaję, tym coraz bardziej, coraz mniej wiem o Tobie, ponieważ poznaję w ten sposób Twoją nieskończoność, Twoją wielkość. Bo Bóg jest tym, który jest nieskończony, jest tym, który w stopniu doskonałym potrafi kochać, jest tym, który w stopniu doskonałym oddaje całego siebie, abyśmy my mogli żyć i się radować tą pełnią dziecięctwa Bożego. Zatem, umiłowani bracia i siostry, czuwając na modlitwie każdego dnia, otwierając przed Bogiem nasze serca, starajmy się Go poznawać, a może bardziej poznawać tę Jego nieskończoną wielkość. I niech nas to nie zasmuca, ale niech nas to jeszcze bardziej motywuje do tego, abyśmy chcieli z Jezusem Chrystusem, naszym Panem, dzielić naszą codzienność, by tą swoją nieskończonością nasze ograniczone myśli, postępowania, nasze ograniczone życie wypełniał swoją obecnością. Życzę pięknego, błogosławionego popołudnia i zapraszam na wieczorne modlitwy różańcowe. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.